W tej partii Łukasz grał czarnymi, Piotrek grał białymi. Piotrek grał tutaj tak bardzo ostrożnie, zachowawczo, bardzo nie na mojo. Może chce trochę zmienić to, jak wyglądają jego partie, bo słyszałem, że Jolo Mojo wychodzi Piotrkowi nie z jego winy, po prostu tak wychodzi. Więc dlatego postanowił kłaść kamienie tylko na trzeciej linii w tej partii. Albo nawet na drugiej. No to jest raczej błąd. Trzeba było się wspiąć na czwartą. To jest zwykła kontynuacja. Można też zignorować skok czarnego, ale jeśli kontynuować, to raczej tak. Tak, tak, tak. Czarne tutaj mają bardzo ładny ruch. Dlaczego to jest ładny ruch? Lepszy niż ten? No bo po tym ruchu białe mogą uderzyć, kopnąć albo zagrać tu. A jeśli tak, no to też białe mogą zagrać tu, ale czarne mają znacznie lepszą kontynuację. Jeśli z kolei białe nie zagrają, to później czarne też mają taki ruch ładny, no i ta czwórka nadal stoi dobrze, zasklepiając jakiś tam potencjalny terenik. Białe tak spełzają na drugą linię. O, tu wreszcie kamień na czwartej linii białych. No i znowu tu. No to znowu tak się nie gra, gra się tutaj. Jeśli czarne się decydują na kontynuację, to nie będziemy się łączyć, tylko będziemy ciąć. To jest jak najbardziej grywalne, raczej tego typu warianty są lepsze dla białych. Także po tym uderzeniu często czarne grają te nuki, bo to jest niekoniecznie najlepszy pomysł. No a to już w ogóle. Białe nie muszą kontynuować, albo mogą kontynuować też takim ruchem. No właśnie, także raczej tu się gra. A tak, no to dość słabo, taki mało aktywny ruch. Czarny teraz w tym miejscu, no i tu się stała rzecz ciekawa. Białe od góry, czarne hany. No i hany rzeczywiście można grać, jeżeli mamy wsparcie kamienia w A, bo zazwyczaj to się nie grywa. Hany zazwyczaj grywa się tutaj. Białe się albo schodzą, albo białe łączą. No i wtedy czarne może, nie wiem, zagrają tu. No a właśnie jak jest kamień, to możemy grać tutaj. Normalnie nie wolno tego robić, bo białe mogą po prostu nas zamknąć. No ale tutaj od razu widać, że kamień w A się przyda. Chociaż trzeba na pewno się zastanowić, który to jest ten poprawny wariant, ale może nawet ten najzwyklejszy. Ciach, ciach, ciach. Drabinka akurat chodzi. Także białe mają kłopoty. Białe zamiast tego... A, no właśnie, a jak tego kamienia nie ma, to tak białe mogą grać. Białe zamiast tego ruchu od zewnątrz zagrały od wewnątrz, no ale to jest chyba niepolecane. Chyba najlepiej jest zagrać tutaj, ale właśnie wtedy też czarne nie zagrają w ten sposób, tylko będą bardziej ambitne, zagrają podwójne hane. I białe nadal mają problem. Jeśli zagrają tak, to znowu tutaj jest ten problem.
Białe mogą zagrać tu, no ale po pierwsze drabinka nie chodzi, po drugie narożnik jest też dość spory. Także to jest ładnie zagrane przez czarnego i bardzo możliwe, że najlepszym w takim razie, najlepszą odpowiedzią białych jest zwykła wydłużka, po której czarne nie mają tych możliwości, tylko co najwyżej taką kejmę, która nie kładzie zbytniej presji na czarne. W partii wyszło tak i białe zagrały od wewnątrz i mi się wydaje, że w tej chwili najłatwiej czarnemu jest po prostu poświęcić tak najszybciej jak się da. Wydaje mi się, że to jest już dobry rezultat dla czarnego. A czarne próbowały dostać coś więcej i zamiast poświęcić dwa kamienie postanowiły poświęcić trzy. No ale to jest takie wypychanie od wewnątrz do zewnątrz. No myślę, że białe są bardzo zadowolone z tej wydłużki. Niemniej czarne tutaj planowały kontynuować, jakoś bardziej wykorzystać słabości białego. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. No ale okazało się, że białe nie zostaną złapane, przepraszam, w drabinkę. Bo białe mogą najpierw dać Atari, później zagrać tu i to czarne zginęły. Więc może lepiej było zagrać tu i wtedy złapać w drabinkę, ale to też by się nie udało, bo białe dałyby Atari na te kamienie. No i znowu chyba jest to za dużo. Ale może nawet jeśli, to może i tak możemy być z tego zadowoleni, bo co zagrają w tej chwili białe? Jeśli białe zagrają tu, pchniemy jeszcze raz. I co zagrają białe? Jeśli białe zagrają tu, to mi się wydaje, że wtedy czarne zagrają tu i tu i tu. I to jest takie już całkiem niezłe poświęcenie. Jeśli białe postanowią zabierać oddechy od razu, zagrają tutaj, to czarne mogą przycisnąć białego do bandy. No a w przyszłości ta pseudogeta w A zamyka białego. Wprawdzie nie jest cente, no ale zamykać zamyka. No właśnie, więc może tak było lepiej. Może tak było lepiej. No bo nie wiem, co tu jeszcze można by wymyślić. <clears throat> O! Można by najpierw pchnąć. Ale wtedy białe tu i co? I boimy się, że tak zagrają? Nie, tego się raczej nie boimy. Właśnie, więc pchnąć teraz, o. Bo teraz tego ruchu białych też się nie boimy. Tego, że białe nam zjedzą te kamienie. Jeśli nie ma tutaj takiej złej, tragicznej wymiany, to ten rezultat jest dobry dla czarnych chyba. Chociaż teraz białe też nie muszą kontynuować, ale pozostaje nieprzyjemne Aji. Chyba muszą jednak kontynuować. Także tak, od razu pchnąć i później tu. To by było może najlepsze. W partii czarne tak zagrały, no i białe nie dość, że złapały czarnego, to jeszcze nie dały się zamknąć, bo teraz nawet czarne mogłyby rozważać taki ruch, ale białe tutaj mogą wyjść.
Może i tak to się opłacało zagrać w ten sposób czarnym. Czarny zamiast tego zagrało o tak. No i też no, ja bym na pewno próbował, przynajmniej bym myślał o tego typu ruchu. Znaczy może Łukasz też myślał i może mu się ostatecznie nie spodobał rezultat, ale mi się wydaje, że rezultat jest całkiem, całkiem akceptowalny. Jeśli właśnie tyle razy możemy tutaj tego białego pocisnąć, to nawet możemy poświęcić 5 kamieni w zamian za tyle kamieni z zewnątrz. No a tak, no to jesteśmy rozcięci. Bardzo możliwe, że tych 5 kamieni i tak nam zginie. No a białe są połączone, białe idą środkiem. No właśnie, białe nie są zamknięte. Ten ruch mnie trochę zdziwił. Raczej właśnie lepiej grać na tej lewej bandzie. Przepraszam. Tak właśnie jak to Piotrek zagrał, no bo raz, że rozszerzenie od Shimari, dwa, że pomoc naszym kamieniom. Nawet jeśli później one mają zginąć, no to jeśli zginą na małą skalę, to nie jest taki problem. Później możliwe, że grać tu, a nie tygrysią paszczę, chociaż tygrysia paszcza też jest dobrym punktem. No właśnie, no i co teraz robić? A, czarne zagrały wymiany. A, no ciekawe. A, to czarne decydują się stracić sentę w takim momencie. Mi się wydaje, że to był dość ważny moment i warto było chyba jednak grać, no walczyć od tych swoich kamieni. A tak to tylko pozwoliliśmy białemu zagrać jeszcze jeden ruch. No i teraz już sytuacja 5 kamieni jest nietęga, ale białe też za dużo tutaj zagrały tych wymian. W tej chwili lepiej to zostawić, chociaż raz może można wymienić, ale po co to wymieniać? Przecież nasza grupa i tak już jest bezpieczna. W przyszłości mamy możliwość cięcia, w przyszłości mamy możliwość zagrania od zewnątrz. Tylko wzmocniliśmy czarnego, a to, co my zyskaliśmy na tej wymianie, no to jest znikomy zysk. Ciekawa ta wymiana czarnych, no trochę traci, no bo przecież moglibyśmy też w przyszłości tak grać. I może białe miałyby kiedyś problemy z oddechami. Dopiero jak już na pewno białe nie będą miały problemu z oddechami, no to wtedy warto zagrać ten ruch. No mi się wydaje, że nie boimy się, że białe w następnym ruchu zagrają w tym miejscu. A jeśli tak, to możemy z tym poczekać. No dobra, teraz czarne zdecydowały się wychodzić. O, i białe tak trochę pasywnie. Ja bym raczej grał aktywniej, żeby nie pozwolić czarnemu na oddanie ogona. Ostatnio widziałem, jak jaszczurka oddała ogon. Więc to żadne bajki, naprawdę to robią jaszczurki i goiści też. W tej chwili czarny może właśnie zamiast łączyć ogon, to może go spokojnie oddać. No i to zresztą Łukasz zrobił. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo duży ruch.
Tak. Tak. Muszą tutaj białe się łączyć? Jeśli już tutaj się tyle razy wydłużyły. Powiedzmy, że białe zagrają tu, czarne będą ciąć. Może nie teraz, tylko potem. Białe na pewno przeżyją, ale może to będzie trochę kosztować. No to dobrze, to może dobre łączenie. Czarne od góry. Ciekawa kombinacja białych, ale też dobrze, że czarne nie kontynuują, bo w sumie już dużo zyskały, konsolidując narożnik. No i teraz partia jest taka trochę niejasna, no bo wprawdzie białe miały dużą przewagę na początku, ale czarne mają takie potężne wpływy. Wszystko zrozumiałe, chociaż może czarne mogły się pokusić o ruch z zewnątrz, bo tu jest troszkę takie mijaj. No i teraz białe tak bardzo topornie, no ale tworzą sobie grupę. No i w sumie dobrze. Może na miejscu czarnych grałbym od zewnątrz i w ogóle tak? Nie jestem pewien, czy to dobry pomysł. No tak to sobie białe tworzą grupę. To lepiej od zewnątrz. Jeśli białe tutaj mają możliwość przeżycia, stworzenia dwojga oczu, nawet jeśli, to my się będziemy cieszyć, jeśli tak to się skończy, że białe będą sobie tworzyły dwoje oczu, przeżywały z trudem, a my wtedy zyskamy wpływ na to, co ważne, czyli na dolną bandę. Chociaż ten ruch może nie jest najlepszy, może lepiej zagrać tu najpierw. No a tak to białe z łatwością wychodzą. To chyba był duży błąd czarnych, to L16. O, teraz biały tak trochę kuso. Widzę, że jest z nami, jest, ale jesteś niewyciszony, także słychać tam jakiś szum. Cześć, dobra, dobra. Omawiamy drugą partię, nie wiem, czy już tam ją oglądasz. Drugi link.
No ja bym tutaj miał bardziej ambitne zapędy na miejscu białych, bo chyba się tego nie da przeciąć, chociaż jeśli trochę strach, to może lepiej nie. Może lepiej tak jak Piotrek. No ale czarne teraz próbują obronić bardzo dużo. No i gra się robi niezwykle ciekawa. Właśnie, czarne rzeczywiście sobie tworzą strasznie dużo. No to warto policzyć punkty w takim momencie. 10, 20, 30, no tak prawie 40, 50, 55. Tutaj też sporo. 4 razy, no 8 minus 3, no bo to nie będą punkty. Czyli 30, tam było 55, 85, 90. Czarne mają 90 plus tutaj potencjał, tu też coś. No tak z 95, jeżeli rzeczywiście tutaj białe nie mają jakiegoś wejścia. 95, no i jeszcze może możliwość zejścia. To może być dość dużo. Tu wprawdzie białe się chyba wyratują, no ale może będziemy mogli zagrać o tak i zabrać białemu punkty. No dobra, no a teraz białe. Białe tutaj pewnie mogą odciąć te kamienie, jeśli chcą. No to policzmy, że w następnym ruchu odetną, bo to duży ruch. 10, 20, 30, 40, 50, 62. Białym nie starcza. No to ciekawe, gdzie ta partia się tak potoczyła źle dla białych? Możliwe, że już w tej chwili wcale to nie jest dobra gra dla białych. Bo to, że początkowy rezultat był dobry, no to tam może być różnica kilku punktów zaledwie, ale później to mojo, no naprawdę zbyt, zbyt potężne się robi. Białe niepotrzebnie grają te wymiany tego typu. Znaczy bardziej tego typu. A, B i później C, D. Mhm. Nie ma co grać od wewnątrz. Trzeba było wcześniej już włazić pewnie. Albo tu też jest duży ruch. No to było też dość spore, ale tak trochę też strach. No to bardzo ciekawie. No i ten ruch jest zbyt wolny na pewno.
Ruch czarnego jest troszkę bezczelny i biały dał się wrobić. No bo czarny przecież, bo biały przecież może w tej chwili grać tutaj i ta wymiana na pewno jest dobra dla białego. No ale ruch czarnego wydawał się być sente, no bo shoulder hit, no ale tak naprawdę nie jest to żadne sente. Tak, także tak trzeba było zagrać i później na dużą skalę. No, może biały powinien był wcześniej tu grać, no ale może wtedy czarny by zdążyły zagrać tak, a po tej wymianie już czarny nie zdążą, więc teraz jak najbardziej należy pchać, a tak, no to jak czarne dostały J12, to już zaczyna się robić troszkę ciężko. No i właśnie, i teraz gra wcale nie jest prosta dla białych. Mimo że czarne zagrały teraz ten wolny ruch, powolny, zamiast od zewnątrz, to i tak białemu jest trudno się rozwijać. No i bardzo możliwe, że trzeba tutaj było grać po prostu te lżejsze ruchy i skakać dalej. A jak skaczemy bliżej, to czarne za dużo tu biorą. A w tej chwili bardzo możliwe, że jeśli się wrzuci tę partię w bota, to bot powie, że trzeba było po jakiejś takiej wymianie jednej po prostu zacząć przeżywać na dole, co jest oczywiście strasznie przerażające dla każdego człowieka, albo przynajmniej redukować dół, no bo człowiek nie wie, czy przypadkiem nie zginie. No a bot wie, że nie zginie, więc wie, że można i że warto już nie dogrywać. Także partia się zrobiła naprawdę dobra dla czarnych. Czarne mają bardzo dużo punktów. No ale białe teraz nagle zaczęły atakować tę grupę czarnych na górze. I czarne tutaj troszkę może zbyt chciwie pograły, no bo jeśli chcieć tylko przeżyć, no to pewnie nie jest to aż tak trudne. Ten ruch no już w zasadzie tworzy możliwość stworzenia dwojga oczu na górze, a jeśli białe zagrają tu, to czarne wtedy mogą zagrać tu, tu, no i powiedzmy, że tu, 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 no i na przykład tak. Czyli czarne żyją. A w ten sposób, no to się zrobiło ryzykownie i białe bardzo skutecznie zamordowały czarnego i wygrały partię. Więc szybki koniec, no ale było dobrze dla czarnych, było dobrze. No dobra, no to tyle o tej partii. Będziemy przechodzili do następnej, która już będzie po angielsku.